Najgorsze, co można zrobić pod kątem budowania odporności, to jest branie się za to wtedy, kiedy już zaczynasz być chory, chora. No to jest zdecydowanie za późno i sorry za bezpośredniość, powiem wprost, to jest branie się o trochę od dupy strony. Wiadomo, że wtedy trzeba zadziałać no, na już, więc łapiemy się czego możemy, ale czy nie lepiej zrobić tak, żeby po prostu nic Cię nie łapało i żebyś był, była cały czas zdrowy? I żeby zacząć odpowiednio o siebie dbać, należy przede wszystkim oczyścić układ limfatyczny. I to jest numer jeden, co należałoby zrobić u każdego, bez względu na to, czy ktoś często choruje, czy rzadko choruje, czy chce o siebie zadbać profilaktycznie, czy już ma zdiagnozowaną jakąś chorobę i teraz walczy o to, żeby odzyskać zdrowie. Kochani, dla Was wszystkich układ limfatyczny to jest ten układ, który jest super ważny, o którym cały czas mało się mówi i być może, że właśnie pod tym nagraniem będą pytania, co to w ogóle jest układ limfatyczny, a jeżeli chcesz wiedzieć więcej, zapraszam do opisu pod, bo tam przygotowałam mnóstwo informacji, nie tylko pod tym kątem.